Witajcie na kanale Wiejska Kurka. W dzisiejszym odcinku yy, w dzisiejszym odcinku damy kurom kolację. Wczoraj nie było odcinka, dlatego że bardzo wiało i się nie dało nagrywać. Tutaj teraz widzicie, jak gołębie karmią młode. Młode już obrosły w piórka, bardzo urosły. Teraz dam kolację gołębiom. Gęsi już się domagają kolacji, więc im damy. Jeszcze jedną porcję. Kury już się pochowały. Zimno im. Dzisiaj było sześć jajek. Kurki ozdobne też weszły. Tutaj gęsi rozwaliły drzwi. Trzeba będzie naprawić. O, Jolka ze swoim kurczakiem. Tutaj silki. Robi się zimno, więc będzie trzeba zamontować tutaj okno kurą, bo już w nocy dzisiaj był y, przymrozek, na minusie było. Tutaj taką młodą kurę gęsi zamęczyły, połamały jej skrzydła i nie nogi i nie może tak chodzić. Tutaj siedzą nasze kaczuszki. Zastanawiam się nad wymianą kaczora z kimś, żeby już na wiosnę był nowy, żeby się mogły rozmnażać. Kaczorek taki duży. Tutaj gąski.
Gołąbki sobie rosną. Już są takie mm, prawie całe białe, już bardzo obrosły w piórka. Te już na nich nie siedzą w dzień, tylko w nocy, jak jest zimno. Piją tak bardzo dużo wody, że trzeba co chwilę im dawać. Tu silek też trzeba zamontować okno, tylko gdzieś zginęło i trzeba nowe zrobić. A tutaj oświetlenie w kurniku. Ten e, ozdobne kurki już można zamknąć, bo już wszystkie weszły. Duże kury oraz kaczki i gęsi będą później zamknięte. Gęsi już są przeniesione tutaj. Niestety jeszcze się nie nauczyły tutaj wchodzić i wchodzą do dużego kurnika, ale już tutaj będą na razie sobie mieszkać na stałe. I to na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Zapraszam Was do oglądania następnych filmów. Do zobaczenia, pa i pozdrawiam.